Kraju słynnego malarza z wąsem, witam wszystkich bardzo serdecznie, nazywam się Pan Orzeszek i zapraszam na skrót wyścigu z Grand Prix Austrii. Kwalifikacje wygrał Gajewski, a Gramil stwierdził, że świetnym pomysłem będzie robienie last to first. Na starcie wyścigu Gajewski został objechany przez Orzeszka i po 500 metrach wyścigu już była neutralizacja. Po restarcie stawka rozjechała się na dwie grupki. W pierwszej byli Gajewski i Orzeszek, a w drugiej znajdowali się Sikor, Boiler, Raptor i Matthew. W międzyczasie Gramil raz po raz wywracał się o swoje sznurówki. Na lapie 17 Gajewski obrócił Orzeszka, a ten zaczął znowu narzekać, jak to nie ma szczęścia. Pod koniec wyścigu była neutralizacja, gdzie rozpoczęła się wojna totalna. Ludzie padali szybciej niż na Grand Prix Azerbejdżanu, a Raptor zastosował taktykę: jeśli jest miejsce, mój bolid się zmieści, robiąc dive'a na trzy bolidy. Jakby tego było mało, walnął self-reporta, przez co ma bana na kwale, XD. Sikor w międzyczasie został wysłany na zbieranie grzybów przez Stawisza, Matthew wyparował niczym marzenia Studzina o przejęciu ligi, Gramil zastosował złotą taktykę wykorzystywaną przez Sikora w pierwszym sezonie, czyli ciągła jazda poza top 5 tylko po to, żeby na ostatnim lapie znaleźć się na podium. Wyścig wygrał Boiler, nie wiem do końca nawet jak, Orzeszek był drugi, a Gramil trzeci. Gajewski spadł na piąte miejsce przez kary, a Picza w końcu cokolwiek zdobył, dojeżdżając na P6. Zapraszam każdego na wyścig 19 listopada, również na zapisy do splitu drugiego.